Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witajcie na nowym projekcie, nowym kursie, który potrwa przez 365 dni. Zaczniemy dzisiaj, a skończymy 31 grudnia 2026 roku. Kurs cudów. Kto słyszał? Kto słyszał już kiedyś o kursie cudów? Może ktoś już przeprowadził, przeszedł przez kurs cudów? Czym jest kurs cudów? Na te pytania postaram się odpowiedzieć właśnie tutaj na kursie. A ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Z całego serca dziękuję za to, że tutaj jesteś. Kurs cudów to duchowy program samokształcenia. To praktyczny kurs transformacji umysłu. Kurs ten wyjaśnia, że najważniejszym cudem jest odzyskanie pełnej świadomości, obecności, miłości w życiu i że nasza naturalna rzeczywistość to pokój i jedność z Bogiem źródłem, a wszystko inne jest iluzją. Kurs cudów to program myślenia, który pomaga ludziom wydostać się z lęku i poczucia oddzielenia, przypominając im, że ich prawdziwą naturą jest bezwarunkowa miłość. Uczy praktycznego przebaczania i pracy z umysłem, prowadząc krok po kroku do wewnętrznego pokoju. Celem kursu jest przemiana naszego myślenia, przejście od lęku do miłości. Kurs ten uczy przebaczenia jako sposobu na uzdrowienie relacji i wewnętrznego pokoju. Kurs pomaga rozpoznać, że to, co uważamy za oddzielenie od Boga, jest tylko złudzeniem. Kluczowe idee tego kursu to piekło i grzech są iluzją stworzoną przez ego. Prawdziwą naturą jest bezwarunkowa miłość i jedność, a poczucie separacji jest złudzeniem.
Uwolnienie od lęku prowadzi do wolności, prawdy i pokoju. Kurs cudów to bardzo popularne dzieło, które zainspirowało wiele osób i jest postrzegane jako narzędzie do głębokiego rozwoju duchowego, integrującego psychologię z duchowością. Kurs cudów nie rości sobie prawa do bycia jedyną ścieżką duchową, ale oferuje narzędzia do osiągnięcia wewnętrznego spokoju, niezależnie od poziomu zaawansowania. Autorką Kursu Cudów jest Helen Schucman, psycholożka kliniczna i badaczka, która przepisała kurs w latach 1965-1972. Twierdziła, że treści pochodzą z wewnętrznego głosu, który ona identyfikowała z głosem Jezusa. William Thetford, kolega Helen, również psycholog, pomagał jej zorganizować, przepisać i opracować cały kurs. Oficjalna pierwsza publikacja tego kursu miała miejsce w 1976 roku. To jest kurs cudów. Jest to kurs wymagany. Tylko czas, kiedy go podejmiesz, jest do wyboru. Twoja wolna wola nie oznacza, że możesz ułożyć jego program. Oznacza tylko, że możesz wybrać to, co chcesz podjąć w danym czasie. Celem tego kursu nie jest nauczenie sensu miłości, albowiem wykracza to poza możliwości nauczania. Jego istotnym celem jest jednakże usunięcie blokad lub uświadomienie sobie obecności miłości, która jest Twoim naturalnym dziedzictwem. Przeciwieństwem miłości jest strach. Lecz to, co jest wszechogarniające, nie może mieć przeciwieństwa. Kurs ten można więc bardzo prosto podsumować w następujący sposób. Temu, co rzeczywiste, nie można zagrozić. To, co nierzeczywiste, nie istnieje. I na tym polega pokój Boga, źródła.
Teraz, moi drodzy, na wykonanie wszystkich ćwiczeń potrzebny jest pełen rok. Dlatego zaczynamy 1 stycznia. Czyli robimy jedną lekcję dziennie i codziennie rano, też tutaj na kanale, będzie pokazywała się nowa lekcja. Ćwiczenia będą ponumerowane od 1 do 365. Nie podejmuj się wykonywania większej ilości ćwiczeń niż jednego zestawu dziennie. I wiecie, to jest najczęściej popełniany błąd w rozwoju duchowym. Kiedy autor tego kursu prosi, żebyśmy wykonali to ćwiczenie jedno dziennie, to tak zróbmy, wykonajmy jedno ćwiczenie dziennie przez cały rok, bo tylko wtedy ten kurs przyniesie nam zamierzony efekt. Celem tego kursu jest systematyczny trening umysłu w innym postrzeganiu wszystkich i wszystkiego, co na tym świecie. Ćwiczenia są zaplanowane w taki sposób, że zrozumiesz, iż każda z nich ma zastosowanie do wszystkich i wszystkiego, co widzisz. Ogólnym celem tych ćwiczeń jest zwiększenie zdolności rozprzestrzeniania idei, które będziemy praktykować, aby objąć nimi wszystko. Nie będzie to wymagać żadnego wysiłku. Te ćwiczenia same w sobie spełniają warunki dla tego rodzaju przeniesienia. Niektóre idee przedstawione w ćwiczeniach możemy uznać za niewiarygodne, a inne mogą się wydawać całkiem zaskakujące. To nie ma znaczenia. Jesteśmy tylko proszeni, aby zastosować te idee według podanych wskazówek. Nikt nie prosi nas o jakąkolwiek ocenę. Jesteśmy jedynie proszeni, aby je użyć. To właśnie ich użycie sprawi, że staną się one dla nas sensowne i pokażą nam, że są prawdziwe. Zapamiętajmy tylko to. Nie musimy wierzyć w te idee, nie musimy ich akceptować, nie musimy nawet ich życzliwie przyjmować. Niektórym z nich możemy nawet stawiać czynny opór. Nic z tych rzeczy nie będzie miało znaczenia, ani nie zmniejszy ich skuteczności.
Ale nie pozwalajmy sobie czynić wyjątków w stosowaniu idei zawartych w tej części kursu. I bez względu na reakcje, jakie te idee mogą wywoływać, użyjmy ich. Niczego więcej się od nas na tym kursie nie wymaga. Przed nami lekcja pierwsza. Pierwsze trzy lekcje nie powinny być ćwiczone częściej niż 2 razy dziennie. Najlepiej zrobić to rano i wieczorem. Czas trwania ćwiczenia nie powinien przekraczać 1 minuty. Chyba że powoduje to odczuwanie pośpiechu, to możemy to troszeczkę sobie zredukować, każdy po swojemu. Zasadniczą sprawą jest tu poczucie nieskrępowania i braku ograniczeń czasowych. Kochani, lekcja pierwsza. Nic, co widzę w tym pokoju, na tej ulicy, z tego okna, w tym miejscu, nie ma żadnego znaczenia. A teraz spójrz powoli wokół siebie i ćwicz zastosowanie tej idei do czegokolwiek, co widzisz. Na przykład ten stół nic nie znaczy. To krzesło nic nie znaczy. Ta dłoń, ona też nic nie znaczy. Ta stopa nic nie znaczy. Ten długopis nic nie znaczy. Następnie spójrz dalej, poza swoje bezpośrednie otoczenie i zastosuj tę ideę w szerszym zakresie. Tamte drzwi nic nie znaczą. Tamto ciało nic nie znaczy. Tamta lampa nic nie znaczy. Tamten znak nic nie znaczy. Tamten cień nic nie znaczy. Zwróć uwagę na to, że te stwierdzenia nie są uporządkowane w żaden sposób i nie uwzględniają żadnej poprawki na to, że rzeczy, do których są odnoszone, różnią się od siebie. Taki jest cel tego ćwiczenia. To stwierdzenie powinno być stosowane do czegokolwiek, co widzisz.
Wykonuj to ćwiczenie. Użyj podanej w nim idei całkowicie bez zastanowienia, na oślep. Nie próbuj też stosować jej do wszystkiego, co widzisz, ponieważ te ćwiczenia nie powinny przekształcać się w żaden rytuał. Bądź tylko pewien, że niczego, co widzisz, specjalnie nie wykluczyłeś. Z punktu widzenia zastosowania idei używanej w ćwiczeniu, wszystkie rzeczy są do siebie podobne. Lekcja pierwsza uczy nas, że wszystko, co postrzegamy, nie ma takiego znaczenia, jakie mu nadajemy. To ćwiczenie nie ma celu analizy świata, lecz rozluźnienie naszych sztywnych interpretacji i otwarcie umysłu. Zaczynamy zauważać, że patrzymy przez filtr dawnych przekonań, a nie przez prawdziwe widzenie. Kochani, zostawiam Was z lekcją pierwszą. Opis tej lekcji znajdziecie w opisie tego filmu. A ja Wam z całego serca dziękuję. Jeżeli macie ochotę wesprzeć mój kanał, to zapraszam na Buy Coffee. Tam poprzez zakup wirtualnej kawki wspomożecie moją pracę tutaj. Przytulam i dziękuję, że jesteście. Magda.